Słuchajcie, jedziemy na majówkę.
Tu są jajka.
Świnki jadą z nami
Będziesz, Lusia, miała jeździć albo tu Na razie posadzę jajka, syneczku.
do drugiej babci. My jedziemy do jednej. Idziemy zobaczyć, co u kurek i się z nimi pożegnać. Kury mają chwilową wyżerkę, zajmą się nimi sąsiedzi, będą brać jajka. Otwieramy bardzo prymitywne drzwi. Wchodzimy. Prosiak. Prosiak państwa. Jest taka jedna kura, która się na mnie uwzięła i mnie dziuba. Ona myśli, że mój suwak przy bluzie to jakiś robak. Zobaczymy, czy do mnie podejdzie. Tam dwie się wylegują. Okej. Cześć. Hej. Oj, ciężko będzie bez was, co? O matko, jaki wzrok. Boże. Boję się. O, przyszła moja towarzyszka, która mnie lubi dziubać i obsypywać ziemią. Cześć, kochanie. Co dziś masz ochotę se podziubać? I ona mnie lubi zachodzić od tyłu i mnie straszyć. No, ale mnie chyba lubi. Wcześniej zrobiła naszą jaszczurkę. Znaczy jej oddziobała ogon. Tak, ty. To było okropne, wiesz? Bo ten ogon się jeszcze ruszał, jak miałaś go w dziobie. Było obleśne. Mogłam to nagrać. A nie miałam telefonu przy sobie. Dzień dobry. Wszystkie nagle wchodzą, zaalarmowane. Mhm. Ojeju. Dobra, kurki, żegnam się z wami. Miło było. Sąsiedzi się wami zajmą. No. Więc adios. Widać już, że tęsknią bardzo. To nasza pszczółka jakaś taka. Nie, tam jest większy ruch w tamtym. To jest też tak duży, że się tam boję podchodzić, nie? O matko. Dobra, ja idę. Ja się boję owadów. Jest jakaś... Nie wiem, co to jest. Jakaś choroba chyba. To jest, proszę Państwa, wybieg dla świnek, w którym ogradzamy daną część trawy. Będzie w lato. Jeszcze nie ma lata, więc no.
Ale będzie, nagram dużo odcinków. Wracamy do świnek. Są zestresowane przed podróżą, bo się boją podróży. To tym bardziej Tofik. Tofik nie lubi. Oj, bardzo. Ale lubię babcię, więc później przyjeżdżają i wyglądają jak kapibary, nie? Kto by nie wiedział, to największy gryzoń świata. Jest naprawdę duży wielkości świnki domowej. Nie morskiej. <clears throat> Jesteśmy już w autku.
Siedzisz w samochodzie.
Jajka dla dziadków. No bo już znoszą bardzo dużo.
Jeszcze się wysikać muszę i założyć buty.
Całkiem nieźle. Jak na początkujące kury. Świnki się boją. Widać po ich twarzach. No, widać.
No to ładnie, no to będziemy was gonić.
Uważaj, Łucja.
Chociaż nie, już daleko do przodu jesteście,
Idź na drugą stronę.
Na drugą stronę.
bo my w barkach to jeszcze dalej.
Ta zmiana właściciela. O. Żeby tylko nie spadły.
Aha.
Bagażnik załadowany po brzegi.
Aha, no dobra, no to jeszcze musimy się cofnąć na głębokim, widzisz.
No, jedziemy na 50.
Lecie ich ślubu.
Było wziąć mi sukienkę. Nie mogłaś?
rocznicę ślubu dziadków.
Nie mogłaś.
No więc będą tańce.
Esta!
Będzie zabawa.
Wiesz co, napisali gdzieś po 7.
Świnki też przyjadą dwa razy grubsze. Dobra, my już jedziemy. Jeżeli będę chciała Was jeszcze o czymś poinformować, to zamieszczę to w shortsach. My kończymy vlog z podróży.
Zapomnij o subskrypcji.
No i dziękujemy Wam. Do zobaczenia w następnym odcinku.